Stałem, pani wzięła krzesło, pokazuje, ty siadasz, no to siadam. A tu pani leci z Iwanką.
Này no.
180.
À đây.
Leci.
Ok.
Okej. No i utargowane.
Oh, five.
Thank you. O. W takich miejscach targujcie się. Targujcie się, trzeba się targować. Zawsze dają wam cenę, dajcie o połowę mniejszą. Wtedy wiecie. I oni i tak zarobią. No i on tu za grosze. Teraz policzmy, ile to jest.
To jest bardzo mało.
To jest całe, moi drodzy, 20 zł. Zapłaciliśmy właśnie za sandało klapki.
Idziemy dalej.
Idziemy dalej. Także pamiętajcie, moi drodzy, targujcie się. Iwanka, proszę.
Dzięki.
I nie bójcie się lecieć za granicę, tak jak mówiłem. Cieszcie się z tego. Oni też są przyjaźni, oni są mili, oni zarobią na was, to jest najważniejsze. Więc no, targ, targ, patrzcie, coś, co tygryski lubią najbardziej. Czyli warzywa, mięsa, o, pekińska. Warzywa, mięsa, tam tył targ rybny, ale z rana już się zwijali. Mało takich ubrań, co? Jedziemy dalej, nie? A pierwsze wrażenia, w sumie mogę powiedzieć, jak się jeździ skuterem. Ogólnie mniejsze tu skutery mają. Nie dla turystów, tylko dla nich bardziej. A tobie, Iwanka, jak się wydaje, nie ma takiego ścisku, co? Trzy pasy masz, specjalny pas dla właśnie bajków. Towa agentka, jaką ma kasko czapka. Dalej, dalej, czapko, kask gadżeta. Moi drodzy, jak to na Saigon przystało, przyjechaliśmy na Saigon Square, czyli król podróbek. Patrzcie, na pierwszy rzut oka. Louis Vuitton, Sentimental, Stussy. Nawet Labubu. No video, okej. Nie można kamerować, zabraniają. Mój challenge był ciężki, bo dałem sobie challenge, żeby przepierdolić 100 euro tam. Ale w chuj ciężko było, ale finalnie dokupiliśmy stojak do nagrywania z lampami i to dobiło 102, to dobiło 25 euro, więc jakoś będę na równo na 100, ale kupiłem buty, kupiłem 4 pary majtek z Calvina, skarpetki, dokupiłem koszulkę z Stussy, dokupiłem spodenki z czegoś tam i tam to nie rosło w ogóle. Ciężko było przejebać te 100 euro na targu, tym bardziej, że się targuje dużo, kilkaset tysięcy, więc fajnie, mi się to podoba. Dzień dobry, godzinie 5 rano wracamy na nasze Bali. To już szybki trip, żeby testować wizę. Taka ciekawostka, w Wietnamie jak lecicie, jak wracacie, to nie ma check-inu online, musicie zrobić check-in na miejscu, bo sprawdzają, czy nie przekroczyliście wizy na przykład, czy na pewno jesteście, więc nie bójcie się, że nie da się zrobić, albo coś nie działa. Nam się w ogóle nie pokazywał nasz lot z rezerwacji, ale jesteśmy, więc wszystko było jak należy. Idziemy na kawkę, no i moi drodzy, po Wietnamie. Dobra, to pa.